Słuchajcie, jesteśmy w jednym ze schronów, właśnie tutaj w Mamerkach, gdzie zachowało się oryginalne stanowisko strzelnicze. Dokładnie takie samo było i w Rzepce, takie identyczne były na Osówce. Zwróćcie uwagę, one jeszcze działa. W momencie, kiedy strzelec znajdował się z tej strony, tu nie musiało być M G czterdzieści dwa, to mogło być M G czterdzieści cztery, obojętnie jaki pistolet maszynowy czy karabin maszynowy, kładziony sobie nawet z ręki w tym miejscu, zabezpieczał mi wyjście z tego bunkra. W momencie, kiedy następował ostrzał, oddawałem krótką serię, zasuwałem zasłonę. Ogień przejmowało wtedy drugie stanowisko od tej strony. Tylko że szabrownicy już zdążyli tu rozebrać zasuwę. Czyli dwa karabiny maszynowe czy pistolety maszynowe były w stanie zamknąć nam wejście do danego obiektu. Jedna strzelnica, druga strzelnica działająca jeszcze, to wam obrazuję. Tak miały działać i wyglądać właśnie wartownie na Osówce. Komora amunicyjna i w momencie, to jest bardzo ciekawe, że te dwa stanowiska ogniowe są usytuowane w ten sposób. Jedno na wysokości bioder, drugie na wysokości klatki piersiowej. I zwróćcie uwagę, w momencie kiedy jakikolwiek przeciwnik wszedł od tej strony, drzwi nie były w żaden sposób blokowane. Tu nie było żadnego wejścia pancernego ani żadnego zabezpieczenia. Ktokolwiek chciał od tej strony wejść, wpadał na ogień strzelca, który znajdował się na tym stanowisku. W momencie, kiedy ten strzelec przerywał ogień, ogień otwierał ten. Tylko że tu jest kolejne małe kuku, drzwi pancerne. Ci żołnierze atakujący, którzy weszli do środka, trafiali na drzwi pancerne i stąd nie było już wyjścia. Żołnierze ostrzeliwujący w momencie, kiedy zasłonili kurtyny, mogli się ewakuować do dalszej części, mogli sobie z tego wyjść pomieszczenia. Tylko że naprzeciwko znajduje się bliźniacze dokładnie takie samo stanowisko. I zwróćcie uwagę, że zardzewiała kurtyna jeszcze tu jest. I ona jeszcze działa. I teraz w momencie, kiedy na przestrzał otworzono ogień do takiego wejścia, z dwóch stron żaden żołnierz nie miał wejścia wejść. Rzucanie granatów, nawet miatacze ognia w takim miejscu by się nie sprawdziło, bo kiedy były zamknięte te drzwi, zwróćcie uwagę na zawiasy, to pomieszczenie było ognioodporne, odłamkoodporne i tu jest niespodzianka na suficie. Pancerne, stalowe płyty. I w tym momencie, kiedy ktoś atakował to pomieszczenie, nikt mi nie powie, że to było tylko zwykły magazyn amunicyjny. Czyli gdzieś tu pod podłogą, w dalszej części, Musi się znajdować wejście do niższych poziomów. Są tu agregaty odpowietrzające, są agregaty prądotwórcze, stanowiska strzeleckie i w sumie tu nie ma poza tym nic. I teraz pytanie, po co i dlaczego tak ten obiekt był strzeżony? Kable elektryczne, rury wywiewowe. To wszystko, co tu widzicie, słuchajcie, to jest oryginał jeszcze nierozszabrowany i niezniszczony.